Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z easter eggów. Tak, chyba trzeci odcinek, jeśli dobrze pamiętam, ale dobra, nieważne. Bez zbędnego przedłużania idziemy do pierwszego easter egga. Pewnie już dużo osób to zna, że idziemy w tamto miejsce i tam po prostu będziemy skakać po główkach Airsoft Guna, tak, naszego moderatora, bo chyba taki skin ma. I dobra, i tak, jeśli będziemy skakać, to się przedostaniemy tutaj gdzieś do obsydianowej komory, tam takiej bazy, ale nie trzeba skakać, ponieważ jeśli nie mamy zrobionego questa ogrodnik, to wystarczy, że wykopiemy tutaj te liście i tam sobie spadniemy, po drabince zejdziemy. Ale dobra, nieważne, to jak tak, to idziemy tędy. Tu mamy lawę, a tu jest woda. Skaczemy do wody. Pyk. No i właśnie, tu jest problem, bo tu parkier, no właśnie, o. Może mi się uda nawet. Okej. No i o, udało się. Jo. Gites. Co? <laughs> Flashem, tak? No. Panie, nie oszukuj. Nie oszukuj. Ha, pospadali. <laughs> Dobra. <laughs> Dobra, i tak, tutaj będzie... A nie, tutaj można tak o przeskoczyć. No i dobra. A tutaj to se tak o zrobię. Co, przeskoczysz? O, brawo, brawo. No i tu mamy chyba właśnie tą jeszcze główkę. Tam wcześniej były. Łóżeczko, schron cały. Ale ten schron chyba jakiś zniszczony jest. Albo mi się wydaje, bo to było całe chyba. No i dobra, never mind. I wtedy teraz wychodzimy tędy, po drabinkach. Po drabinkach. Co, myślicie, że wam otworzę? Nie ma, nie otwieramy. No dobra, otworzę. Siema. Nie ma. Siema, no, o, dobra. No i co? Never mind. Idziemy do następnego easter egga. Cięcie. No i dobra. Tak, idziemy do następnego. Więc tu mamy tego parkiera naszego. Na czas. Z czasem po prostu niemożliwym do pobicia. Dobra, idziemy tędy. Idziemy, idziemy. I tu jest gdzieś domek. Tu, tu, tu. Tu gdzieś będzie domek. Idziemy. Idziecie, idziecie. Dobra. O, i tu mamy hacjentę wielką. Muhaha, dobra. <laughs> Tu jest wielka hacjenta i idziemy za chatę naszą. Dobra, idziemy. Panie i panowie, chodźcie. I dobra, dobra. I tutaj mamy przycisk. Pyk. I tu gdzieś nam się otworzy przejście. Bo to było tu. O, widzicie? Musicie stanąć tu. O, i wtedy spadacie. Stajecie tu. Dawaj, wszyscy po kolei. No, chodź. Dawaj, szarak. Chodzimy. I teraz ja. Pyk.
No. I zgaduję, że dużo osób o tym właśnie nie wiedziało. I tak, tutaj mamy główkę Nutelli, Claudii chyba, nie wiem, Łukaszenko? Nie, nie, dobra, nieważne. Ja to może nie będę wymieniać, bo ja się nie znam. Tak, o, to tutaj Genowefę znam, dobra. No i co? To chyba będzie na tyle z tych easter eggów. Myślę, że wam się podobało i że będziecie czekać z niecierpliwością na następny odcinek już w środę, za tydzień. No i co? Zostawcie lajka, suba. Był ze mną tutaj iTomek, czekajcie, Szarak i Kuba, Milo, Koko. Koko, I'm in love with the Coco. No i dobra, trzymajcie się, cześć.